Witam serdecznie i oczywiście z przywitaniem zapraszam na Zaduszki Rockowe 2021, które odbędą się 2 listopada. Jest to następny dzień po Wszystkich Świętych, które odbędą się 2 listopada. Jest to następny dzień po Wszystkich Świętych. 2 listopada w Domu Kultury w Szczygłowicach, ulica Górnicza 1. Ze względów pandemicznych, jak co roku robiliśmy zaduszki w klubie naszym tutaj Sztukateria, ale ze względu na ograniczoną ilość miejsc, no niestety musieliśmy to przenieść do Domu Kultury. No ale uważam, że to jest ciekawe podejście do tego. Tam zawsze było bardzo dużo chętnych do wysłuchania, co mają do powiedzenia nasze zespoły muzyczne z Knurowa. No i teraz po prostu jest okazja zagrać na dużej scenie, co generuje też bardzo, bardzo fajne efekty, a jakie to się wszystko okaże na samym koncercie zaduszkowym. I tak jeszcze gwoli przypomnienia, jest to jakby 16 lat istnienia tej formy, czyli Zaduszki 2021. Pierwszą wzmiankę i pierwsze robiliśmy w 2006 roku i do teraz, czyli mamy w tej chwili 15, a 16 lat, bo w zeszłym roku po prostu była ze względów pandemicznych, nie odbyły się Zaduszki 2020. Więc w tym roku jest to tak jakby mały jubileusz, 15 lat Zaduszek 2021. I tak, żeby nie przeciągać, chcę Wam powiedzieć, że tak, zagrają na koncercie, prowadzić w ogóle taka propos będzie Jacek Wasza, który zawsze z nami współpracuje, a wystąpią zespoły Nihilistic, które będą grały od godziny 17 do 17:30. Jest to typowy metal, ale bardzo ciekawie zrobiony, bardzo agresywny, ale świetnie, profesjonalnie zagrany. Następnie nowy zespół, który się nazywa Claustrophonic. Super sprawa. Taka muzyka, troszeczkę progres rockowy, ale bardzo fajnie. Oczywiście do tego dochodzi instrumentarium i tutaj Domi zagra na skrzypeczkach, czyli świetnie, kurde, a robi to naprawdę ekstra, no i będzie śpiewać. Zobaczymy, jak się Państwu, że tak powiem, zaprezentują i czy będą się Wam podobać. Następny zespół to jest zespół Awake, który już pokazał się na festiwalu Hard Rock Festival w czerwcu. Bardzo ostre granie, troszeczkę jakby zbliżone do Dreamów, ale po prostu no mają chłopaki zadzior taki konkretny, więc warto ich wysłuchać. Następnie troszeczkę wytonujemy i zagra duet, dobrze Wam wszystkim znany, Asia Świdrak i Przemek Konrad. No duet, którego nie muszę przedstawiać, robią to wszystko świetnie, profesjonalnie, z wyczuciem, no tak. A później zagra, że tak powiem, troszeczkę kapela, która nazywa się Pandemic Silesian Band. Jest to nowa kapela, w której grają ludzie, którzy mają już w muzyce coś niecoś do powiedzenia, nawet więcej niż coś niecoś do powiedzenia. W swoim repertuarze będą mieli takie tuzy muzyczne jak ZZ Top, Gary Moore i tym podobni, którzy po prostu, no niestety ze względu na to, że odeszli, pozostawili po sobie świetną muzykę, ale uhonorujemy ich tu w Knurowie właśnie występem Pandemic Silesian Band. No i teraz następna perełka, no to Japal Oka, która zrobili na mnie na przykład osobiście niesamowite wrażenie. Świetna muzyka, świetnie zaaranżowana, kilka klimatów powiązane w jeden, świetne dyski, które mają nakręcone już w tej chwili, więc polecam. Zresztą polecam tak, jak wszystkie kapele tu zagrają. No i teraz wisienka na torcie, moi drodzy. Ostatnia kapela to będzie Agata Żyła od godziny 21:30 do 22:00. Więc zapraszam. No i tyle, moi drodzy. Spotykamy się na Zaduszkach. Jeszcze może dwa słowa powiem. Na Zaduszkach spotkamy się 2021 o godzinie 17 w Domu Kultury przy ulicy Górnicza 1. To w Szczygłowicach, dla tych, którzy nie wiedzą, gdzie, że tak powiem, którzy przyjadą z zewnątrz, no to jeszcze raz Knurów, Szczygłowice, ulica Górnicza 1. Jeszcze taki mały, że tak powiem, mała prośba, żeby po prostu wziąć ze sobą maseczki, no bo dalej w dalszym ciągu obowiązuje nas pandemia i musimy się w jakimś takim, powiedzmy sobie, reżimie zachować. No to jest jedna rzecz. Druga sprawa i ze względów logistycznych, no, trzeba przygotować dwa złocisze, bo po prostu jest to nam potrzebne do pewnych rzeczy związanych z logistyką, z finansami, żeby pewne rzeczy można było zrealizować, więc każdy, który po prostu przyjdzie, dwa złocisze, to jest naprawdę 2 złote i lecimy, kochani. Czyli widzimy się jeszcze raz 2 listopada 2021, godzina 17. Dziękuję. 17. Dziękuję.